Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Historia izraelskich sił powietrznych jest dość krótka, acz burzliwa, ale jej największą część obejmuje tak zwana era odrzutowców, która w Izraelu rozpoczęła się w czerwcu 1953 roku, gdy z Wielkiej Brytanii sprowadzono pierwszą parę samolotów Gloster Meteor T.7. Samoloty były maszynami szkolno-bojowymi, więc wkrótce do kraju, gdzie słoneczko przyświeca najmocniej, sprowadzono jeszcze samoloty w wersji jednomiejscowej noszącej oznaczenie F.8, które posłużyły dowództwu izraelskiemu do stworzenia nowego 117 Dywizjonu stacjonującego na terenie bazy Ramat David na północy kraju. Na debiut bojowy dywizjonu nie trzeba było długo czekać. Do pierwszego lotu bojowego, wykonanego przez dwa Meteory, doszło w lipcu 1954 roku, gdy piloci Meteorów ze 117 Dywizjonu otrzymali rozkaz poderwania swoich maszyn w celu przechwycenia dwóch egipskich samolotów Hawker Fury, które dokonały naruszenia przestrzeni powietrznej miłującego pokój Izraela. Niestety, jeden z izraelskich pilotów zgłosił przez radio awarię, więc w powietrzu znalazł się tylko Aaron Joeli, który doleciał w pobliże granicy z Egiptem. Jednakże na miejscu nie było już nawet śladu po sąsiadach z Egiptu. W tych warunkach kontrola naziemna nakazała pilotowi powrót do bazy, ale Joeli nie zamierzał wracać i zamiast tego skierował się do rejonu El Arish, gdzie zauważył podchodzący do lądowania egipski samolot. Uznawszy, że to właśnie naruszyciel, Joeli zszedł za egipską maszynę i przeleciał tuż za nim, gdy ten dotykał pasa startowego. Przerażony Egipcjanin siedzący za sterami Hawkera miał zjechać z pasa startowego, natomiast Joeli ponownie nawiązał kontakt radiowy z Ramat David. Pilot przekazał, że miał krótką awarię systemu łączności, po czym bezpiecznie wylądował w swojej bazie macierzystej. Wzajemne naruszenia przestrzeni powietrznej nie były niczym dziwnym, bo oba państwa czuły do siebie wielką miłość, począwszy od 1948 roku. Sytuacja zaczęła się pogarszać w okolicach 1955 roku, gdy nad granicą pomiędzy Egiptem i Izraelem zrobiło się naprawdę gorąco. Głównym punktem zapalnym była strefa Gazy. Dotarcie do tego rejonu dla pilotów stacjonujących w Ramat David było dość problematyczne, gdyż lotnikom ze 117 Dywizjonu było znacznie bliżej do granicy z Jordanią, Libanem i Syrią. Ze względu na dużą odległość do granicy z Egiptem, dowództwo izraelskie postanowiło przesunąć dywizjon do bazy Hacor.
Decyzja okazała się słuszna, bo już niebawem doszło do pierwszego starcia. Miało ono miejsce 29 sierpnia 1955 roku, gdy Juda Peri i Mordechai Lavon spotkali się w powietrzu z czterema egipskimi wampirami. Jako pierwszy do walki wszedł Lavon, który ostrzelał z dużej odległości cztery egipskie myśliwce, po czym wszedł w chmury. Podobno jego ogień był na tyle celny, że Mordechajowi zaliczono uszkodzenie jednego egipskiego myśliwca, ale Juda meldował później, że jeden z wampirów wpadł w korkociąg. Izraelscy piloci nie widzieli jednak, że drugi myśliwiec zdołał wyjść z korkociągu i skierował się w stronę strefy Gazy. Wydawało się, że do podobnej walki nie dojdzie zbyt szybko. Ale jeśli czegoś można być pewnym w przypadku Bliskiego Wschodu, to tego, że niczego nie można być pewnym. Następne spotkanie pomiędzy izraelskimi i egipskimi myśliwcami miało miejsce 1 września 1955 roku. Wówczas to za sterami izraelskich meteorów zasiedli Aaron Joeli i Joasz Sidon, którzy wystartowali z bazy w Hatzor o 6:52 czasu miejscowego. Pilotom udało się namierzyć cztery egipskie wampiry. Joeli zajął pozycję za egipskimi lotnikami, którzy lecieli jak na defiladzie. Przymierzył się do pary zamykającej egipskie zgrupowanie, sprawdził uzbrojenie pokładowe, poprawił sobie celownik, dał dwie krótkie serie, no i tak pierwszy wampir z egipskimi znakami rozbił się w pobliżu kibucu Karmija. Maszyna miała numer boczny 1569. Drugi wampir z numerem bocznym 1567 rozbił się trochę dalej, w pobliżu Zikim. Druga para miała więcej szczęścia i zdołała szczęśliwie powrócić na własną stronę granicy. Nie oznaczało to jednak, że wszystko będzie dobrze. Tymczasem władze izraelskie podejmowały starania w celu pozyskania kolejnych samolotów odrzutowych. Tym razem wybór rządu w Tel Awiwie padł na francuskie samoloty Ouragan i Mistre. Oba typy miały swoje zalety, ale nie oznaczało to, że Izrael zamierza zrezygnować z eksploatacji samolotów Meteor. W 1956 roku pojawiła się koncepcja uzbrojenia Meteora w niekierowane pociski rakietowe, ale szło to wszystko bardzo opornie. Już w 1955 roku, pod wpływem pozytywnych doświadczeń z dotychczasowej eksploatacji samolotów Meteor, władze izraelskie zdecydowały się na dokonanie zakupu Meteorów w odmianie NF-13. Jednocześnie rozpoczęto szkolenie personelu w Wielkiej Brytanii.
Pierwszymi izraelskimi pilotami, którzy odbyli kurs instruktorski w Anglii, byli Joash Sidon oraz w charakterze nawigatora Shibi Brosh, którzy przeszkolili się w Wielkiej Brytanii, a później w Izraelu od września 1956 roku organizowali 119 Dywizjon, do którego skierowano trzy pierwsze Meteory w wersji nocnej zakupione przez Izrael. Maszyny te stacjonowały na terenie bazy w Ramat David. Tymczasem napięcie na Bliskim Wschodzie, cóż za zaskoczenie, ponownie rosło. Relacje pomiędzy Egiptem a Izraelem znowu zaczynały się pogarszać. 27 października 1956 roku dowództwo izraelskie podjęło decyzję o skierowaniu 117 Dywizjonu z Ramat David do bazy Tel Nof. Następnego dnia z Kairu do Damaszku poleciała cała egipska wierchuszka wojskowa, w tym szef sztabu egipskiej armii Abdel Hakim Amer, który na środek podróży wybrał sobie Iła-14 i Douglasa C-47. No jakby to powiedzieć, Abdel nie miał szczęścia. Na spotkanie jego samolotu wysłano Meteora, obsadzonego przez załogę w składzie Joash Cidon i operator radaru Shibi Brosh. Izraelczycy wystartowali z Ramat David, aby przechwycić egipskie samoloty transportowe, które miały wracać do Kairu wieczorem 28 października. Nawigator izraelskiej załogi Brosh wspominał: wystartowaliśmy jakiś czas po zachodzie słońca. Nawiązaliśmy kontakt radiowy z kontrolą naziemną i zostaliśmy skierowani na północny zachód w stronę morza. Ta pierwsza faza lotu trwała około 25 minut. Lecieliśmy na wysokości 15 tysięcy stóp i podążaliśmy po kursach, które otrzymywaliśmy co jakiś czas przez radio. Właśnie wówczas Joasz zdał sobie sprawę, że nie możemy pobierać paliwa z zewnętrznych zbiorników odrzucanych. Naprowadzani na cel, zignorowaliśmy problemy z paliwem i skupiliśmy się na przechwyceniu celu. Namierzyłem cel w odległości 3 do 4 mil. Musieliśmy skręcić w lewo i zwolnić. Cel leciał na południowy zachód i miał włączone światła nawigacyjne. Był przed nami trochę wyżej. Kontrola naziemna nakazała nam przeprowadzić identyfikację. Identyfikacja zajęła nam od 8 do 10 minut. Zidentyfikowałem cel jako Iła-14, ale nasz raport dla kontroli naziemnej nie był jednoznaczny i rozpoczęła się dyskusja ze stanowiskiem naprowadzania. Usłyszałem, że zatwierdzono otwarcie ognia. Cofnęliśmy się na pozycję za i pod celem i otworzyliśmy ogień. Strzelaliśmy z pocisków zapalających. Pod koniec pierwszego ataku Joasz zgłosił zacięcie jednego z dwóch prawych działek.
Pod koniec tego podejścia znajdowaliśmy się tuż za Iłem i zauważyliśmy niewielki pożar w pobliżu jego lewego silnika. Wtedy światła nawigacyjne Iła-14 zostały wyłączone. Przygotowaliśmy się do drugiego ataku na cel, który nadal leciał prosto i poziomo, ale wolniej. Tym razem zauważyliśmy trafienia w kadłub i skrzydła i oderwaliśmy się w lewo. Płonący Ił-14 zaczął powolne, stałe zniżanie się ku swojemu końcowi. Kiedy uderzył w taflę morza, wybuchł ogromny pożar. Na tym jednak nie koniec, bo izraelskie meteory wzięły udział w walkach podczas wojny o kanał Sueski. Izrael dołączył do grona uczestników wojny o kanał 29 października 1956 roku za namową Francji i Wielkiej Brytanii. Podczas pierwszych dni wojny z Egiptem Izrael na dużą skalę wykorzystywał samoloty należące do 117 Dywizjonu. Ich podstawowym zadaniem było lokalizowanie egipskich stacji radarowych i osłona samolotów transportowych C-47, na pokładzie których znajdowali się izraelscy spadochroniarze, których zrzucono na wschód od kanału Sueskiego. Jednocześnie 119 Dywizjon, również latający na meteorach, miał za zadanie prowadzić nocne patrole, które miały przeciwdziałać zagrożeniu ze strony egipskich bombowców Ił-28. Działania operacyjne prowadzone 30 października przez meteory należące do 117 Dywizjonu ograniczyły się do prowadzenia rozpoznania i sporadycznych ataków na cele naziemne. 31 października miał miejsce szczyt aktywności dywizjonu. 29 wykonano 12 lotów, 30 października wykonano 13 lotów, a 31 października aż 34 loty. W tym czasie dochodziło także do starć z egipskimi samolotami. Wśród nich były najnowsze radzieckie myśliwce z napędem odrzutowym MiG-15, które miały okazję pokazać się z dobrej strony podczas wojny koreańskiej. Teraz samoloty MiG-15 miały sprawdzić się w działaniach na Bliskim Wschodzie. Dobry przykład mogą stanowić wypadki, które miały miejsce 31 października 1956 roku około godziny 6:20, gdy para meteorów starła się z czterema MiGami 15. Doszło wówczas do nierozstrzygniętej walki powietrznej, która trwała do momentu, aż obie strony wycofały się na własne lotniska. Jednocześnie w ciągu pierwszych dni wojny doszło do uszkodzenia kilku izraelskich samolotów Meteor. Jednakże wszystkim izraelskim pilotom latających na tych samolotach udało się bezpiecznie doprowadzić swoje maszyny do bazy w Tel Nof.
Angielsko-francuska kampania rozpoczęła się 31 października i spowolniła izraelskie operacje bojowe. 117 Dywizjon wykonał zaledwie 8 bojowych w dniu 1 listopada. Po 3 listopada dywizjon nie wykonywał żadnych lotów bojowych, a 6 listopada powrócił do Ramat David. Dowódca dywizjonu Aaron Joeli przygotował raport podsumowujący działania bojowe dywizjonu w trakcie wojny. Przygotowanie tego raportu nie zajęło mu dużo czasu, bo dokument ten był gotowy już 22 listopada 1956 roku. Wynikało z niego, że w trakcie działań bojowych doszło do uszkodzenia 9 samolotów, ale większość z nich została szybko naprawiona, dzięki czemu jednostce udało się utrzymać 80% poziom przygotowania samolotów Meteor do lotu. Uzbrojenie strzeleckie samolotów okazało się ich najsłabszą stroną. Często dochodziło do zacięć, konieczne było praktycznie codziennie przeprowadzenie przeglądu uzbrojenia, który zajmował sporo czasu. Tutaj duże znaczenie miał zły stan amunicji wykorzystywanej przez Izraelczyków. Kryzys sueski był jedynym pełnoskalowym konfliktem zbrojnym, w którym uczestniczyły izraelskie Meteory w ciągu 17 lat służby w lotnictwie Izraela. Już w 1958 roku zaczęto wprowadzać do służby nowe samoloty produkcji francuskiej. Znaczenie meteorów dla Izraelczyków zaczęło spadać. Pomimo tego pozostawały w jednostkach rezerwowych aż do 1964 roku. Później służyły jeszcze do szkolenia personelu latającego. Ostatecznie wycofano je w 1970 roku. W sumie do Izraela trafiło 11 samolotów Meteor F-8, 4 samoloty T-7. Oprócz tego sprowadzono jeszcze 6 nocnych myśliwców NF-13 i 5 następnych maszyn, które zostały ściągnięte do Izraela w grudniu 1957 roku, a które również były samolotami w wersji myśliwiec nocny. Samoloty pochodziły głównie z Belgii, gdzie zostały wcześniej poddane drobnym modyfikacjom. Dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a jeśli chcecie zobaczyć więcej podobnych materiałów, to zachęcam Was do wspierania kanału. Możecie to zrobić bardzo prosto, za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Linki w opisie. Dla Was to jest często tylko 5 zł, względnie koszt jednej paczki papierosów albo jednego piwa, a dla mnie realne wsparcie, na przykład w sytuacji, gdy YouTube i jego algorytm robi mi psikusa, a w tym roku zdarzało się to już kilkukrotnie. A teraz, korzystając z okazji, serdeczne pozdrowienia dla mecenasów, patronów i widzów wspierających, a więc Łukasza Smolaka, Jacka Serkiesa, Grabka, Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałki, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trousersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Mary Smith, Józefa Paliweca, Luki G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańskiej Wizji, Mirka Samsela, Macieja Rozpary, Piotrka Ruty, Kacpra Kaszlugi, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.